Dzień dobry wszystkim. Witam Was na moim kanale. Tutaj pod słońce kręcę, więc pewnie słabo mi widać. Rybki widzicie w tle. Jeszcze nie dawałem im jeść, ale może trochę później, chociaż nie wiem, czy tak powinni tak codziennie jeść. Może trochę diety im się przyda, ja wiem. Chociaż teraz potrzebują dużo energii, bo przecież tarły się. Także wiecie, jak to jest, jak kobieta w ciąży, po prostu też potrzebuje sobie pojeść. Ja jestem teraz przy szklarni. Dzisiaj próbujemy sobie przygotować tą szklarnię do, do sadzenia e, pomidorów. Ale pierw muszę się pozbyć sałaty szklar, ze szklarni i pozbyć się mm, szczypiorku. Zobaczcie, tu mamy szczypiorek. Pokazywałem go wczoraj. Muszę go przesadzić, także myślę, że całego go wyrwę. Wsadzę go do, do grządki takiej podwyższonej, tam co mamy jedną taką pustą. No i muszę się tego pozbyć, tej rukoli i tego wszystkiego. A tak mi się dzisiaj nie chce. Czy nie to, że mi się nie chce, ale roboty jest strasznie dużo przy tym. Tu jakieś pająki sobie narobiły, jakieś ten. Także co, zabieram się do szykowania szklarni pod pomidorki. Bo już jest ciepło, nie będzie mrozów. Także muszę mieć dużo miejsca. No to co, zabieram się do roboty.
O. O. O, proszę bardzo. Proszę. Proszę. No. Zobaczcie, jak pomaga mi Franka w pracy. O. Zobaczcie, jak pomaga. No. I wszyscy widzą, jak pomagasz mi, Franka. Wszyscy widzą, jak mi pomagasz. No jak to wygląda? Ona się lubi wygrzewać, bo tutaj ta ziemia jest nagrzana. I ona po prostu lubi na niej tutaj leżeć, o. Bo leży jak na dywanie, ale cała oflogana jest. Pomocnica. Widzicie, jak zapyla? Kwiatki wyrzucam, a ona jeszcze zapyla. Zobaczcie, trochę już ogarnąłem. Jak widzicie. Mamy zrobioną już prawą stronę. Jeszcze muszę ją poddać i tak przekopać dokładnie. I tak rozdrobnić to wszystko. Słuchajcie, w międzyczasie trafiła się robota. Pomyślałem, żeby przekopać ten bób po środku. Więc myślę, że będę tą grabką tak leciał. I wtedy będzie taki dołek po środku, a, a na boki będzie szła ta ziemia i bardziej przykryje te korzenie od tego bobu. Także przelecę szybko jeszcze cały bób, tak jak teraz widzicie.
Robi się jedno, a za chwilę wpada drugie. Przekopany już jest, zobaczcie jak wygląda, dużo ładniej. Te chwasty sobie wyschną na słońcu i będą jako nawóz. Jeden poszkodowany bób tylko był przy całym, całym przekopywaniu. No ale jak już tak zostanie. No także to już mam z głowy. A wpadło to do, mi do głowy dopiero przed chwilą właśnie, żeby coś takiego zrobić. Ale już jest ok. No i tutaj. I teraz to znowuż ta szklarnia. Nie wiem, gdzie tą cebulę wsadzę. No nic, muszę ją pierw całą zebrać. Wiecie co najgorzej z tymi grudkami jest, bo zobaczcie, tutaj już zrobiłem tak ładnie. Tutaj można już coś sadzić. To muszę ogarnąć, ale to chyba już jutro, bo dzisiaj to się leje ze mnie. Ale tutaj mam też dużo roboty, bo ta ziemia jest twarda jak beton po prostu. I muszę ją całą przekopać. Później ją zlać z cztery razy. I jeszcze raz przekopać. I ewentualnie tutaj czegoś jeszcze dorzucić, żeby ta ziemia była bardziej taka żyzna, bo to jest taki popiół, że wam mówię. Na chwilę obecną szklarnia tak wygląda, jak widzicie. No. Także muszę to jeszcze tutaj przekopać, pograbić, porozbijać to wszystko i, i jakoś mocno to dzisiaj podlać, żeby to wszystko, wiecie, jakoś schło. Czy nie schło, tylko wilgło. Tutaj mi się ładnie układa ten. Nie wiem, czy wam pokazywałem, mam zrobione taką... Mam gniazdka w szklarni. Nie wiem, czy macie w szklarni gniazdka. Mam założone gniazdka. Zobaczcie. Także można sobie połączyć kwarelkę albo coś. Tu mam termometr. No i to sobie wpinam ten, ten zasilacz do gniazdka i tutaj mam takie podświetlanie właśnie na całą długość, widzicie? To taka taśma idzie i podświetla całą szklarnię wieczorem, to fajnie wygląda. No ale wracając do tematu, to przekopę dzisiaj. Wsadzę tutaj gdzieś jeszcze ten y, szczypiorek i to będzie na dzisiaj tyle, bo już nie mam siły. Mm, bo jeszcze mam inne rzeczy do zrobienia. I, i co, jutro będę kontynuował całą robotę, no nie? Także na razie jeszcze nie żegnam się z wami, jeszcze będę tutaj działał, jeszcze będziemy sadzić e, szczypiorek. Już jest inaczej. Już taka rzeźniejsza się zrobiła. Jeszcze teraz podleję ze trzy konewki.
I tak zostawię do jutra. No mam już większość zrobione. Ten rząd mam prawie zrobiony. A jutro się zajmę tym. No ja muszę tą cebulę zaraz wsadzić jeszcze. Słuchajcie, jak to się mówi, na koniec pracy trzeba swoje stanowisko posprzątać. Na dzisiaj kończę tutaj już robotę. Zobaczcie, cebulkę wsadziłem tutaj. Ona taka trochę krzywo jeszcze jest, no bo musi to powstawać wszystko, wiecie o co chodzi. Tutaj jest sałata jeszcze z tamtego roku. Ja jej nie wyrywam, bo sama się zasiała, to wiecie, jak się ma więcej sałaty, to nawet lepiej. I tą drugą część e, cebuli, co mi została cebulki, to wsadziłem, pokażę wam gdzie. Tutaj koło sałaty. Też tak dziwnie jest sadzona, bo a ona wstanie. Bo tam jest sadzona, widzicie? Tam. Ja sobie tu jeszcze posprzątam. I na dzisiaj to by było na tyle. Myślałem, że się dużo zrobi, ale tutaj jest normalnie roboty tyle, że to ze trzy dni mi zejdzie. Przecież jutro będę się cackał z tą sałatą całą. I myślę, że dopiero pojutrze będę sadził tutaj wszystko po prostu i muszę, muszę po prostu ładnie wszystko przygotować, wiecie o co chodzi. Nie mogę tak, z pomidorami nie mogę tak na lipę wejść, muszę ładnie spróchnić ziemię. Musi być taka fajna, wiecie. No. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie mojego kanału i zapraszam was do drugiej części, drugiej walki po prostu w szklarni z tym wszystkim. A to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.